Siemka wszystkim. Dzisiaj chciałam wam powiedzieć, że przepraszam was za to, że tak długo nie było Toca Boca, ale nareszcie. No po prostu kompletnie zapomniałam o tym, żeby nagrywać i tak dalej, no. Wiem, że pomyślicie, że to wymówka, ale to nie wymówka, mówię wam, naprawdę. No i mam nowy domek i nową rodzinkę i nowe imiona i nowych w ogóle członków rodzinki. No więc tak, najpierw zrobię room tour góry, bo już weszłam na górę. No tutaj jest winda, tutaj jest pokój Nelly. O kurde, imię wam miałam nie zdradzać. Dobra, zdradzę wam główną bohaterkę. To jest Nela. Ona ma ten największy pokój, bo miała to być sypialna i pokój malucha, ale nie wiem, czy pokoju malucha nie zrobić tu. Dobra, napiszcie mi, czy mam zmienić trochę domek i pokój malucha zrobić tutaj, a tą łazienkę po prostu w ogóle zniszczyć. No, tutaj, no imiona wam dopiero zdradzę w historyjce. No więc tak, tutaj jest on. Tutaj ma jakieś zabawki i tak dalej, no. Tutaj jest nastolatka, ale ona ma tyle ubrań, że jej się prawie nie mieszczą, no. Więc... No. Więc tak. Teraz... Dobra, widzimy się na razie na dole. No więc tak, tutaj jest dół, tylko zacznijmy sobie od tego małego podwórka, tak jakby małego, no. Tutaj jest przedpokój. Tutaj taki salon z pieskiem, tylko muszę zmienić mu tą budę w końcu. No, tutaj właśnie, nie wiem, może w następnej historyjce pójdziemy po kota, bo mam rzeczy dla kota, tylko nie mam, wiecie, no. W ogóle kota nie mam, mam rzeczy dla kota, tylko kota nie mam. Psa mam, tylko kota no nie, no wiecie, no. Tutaj jest mały Bobas, ja na niego muszę, albo ja muszę na razie mówić Bobas. W trakcie historyjki też wymyślę, czy to będzie chłopak, czy dziewczyna. Ale chyba już raczej mam. Dobra. No to tak, tutaj jest łazienka. No tutaj jest ta większa łazienka, bo na górze jest taka mniejsza, bo po prostu nie wiedziałam, co zrobić w tamtym pokoju. No i napiszcie mi jeszcze, czy, znaczy ja to już mówiłam, czy zrobić pokój Bobasa na górze, czy po prostu łazienkę tam zostawić. No napiszcie łazienka albo Bobas. Jak chcecie łazienkę, piszcie łazienka, jak chcecie Bobasa, piszcie Bobas. Dobra, więc tak, przechodzimy do historii. Cześć, cześć Siśki. Dzisiaj robimy operację biednej Since, tylko muszę Siśko to wziąć. No więc tak, robimy jej operację. Bo zleciła główkę, nawet nie wiem przez co, i bardzo kocham sinki. Moja ulubiona rzecz to właśnie są te stworzonka. O tak, mua, one są przesłodkie. Bardzo są słodkie. No więc robimy jej operację przez... Nie wiem przez co. O, pan Lobot pomoże. Pan Lobot, robisz coś? Nie, pan Lobot nic nie robi, to trzeba go odłożyć. Dobra. Może użyję tego.
Opa, ja jestem goblinem, zmienię cię w to, postawię cię tu, zdejmę tą... O nie, żeby świnka się nie umoczyła. Zdejmę tą maskę, muszę zdjąć opaskę i założyć na siebie to, żebym się nie ubrudziła przez przypadek. No więc tak, biorę swoją łyżeczkę, widelczyk. Odwróć, o, dobra, jest. Teraz trzeba jej doczepić głowę. Tylko nie wiem jaką, bo mam tu tyle zabawek. Ty jesteś w miarę podobna do świnki. O. No jest jak nowa. Jest jak nowa po prostu. Dobra, tutaj położę mój widelczyk, bo ona jeszcze musi to być przylepione. Gdzie ja idę? Chodź. Dobra. Więc tak. Teraz muszę się ułożyć na krzesło. Raz, dwa, trzy. I moje bańki mi ciągle lecą. Kurde, nie wiem, co z tymi bańkami zrobić. Dobra. I ciągle lecą na świnkę. Ja je ustawiłam tak, żeby leciały tu, bo na świnkę tak to lecą. Jezu, po co mi te bańki? Już tyle razy je zbijałem. Chociaż bardzo lubię zbijać bańki. Ale teraz to już mnie wkurzają. Muszę powiedzieć, albo je po cichu postawić, przestawić te bańki. Dobra, pójdę do niej i... Hi, hi, hi. Oskar! Wróć się! No dobra. Ach, no i co ja teraz zrobię? Wszystko słyszę! No pięknie, co ja teraz zrobię? Przecież oczywiście wszystko, tylko nie to. Jeszcze mi pobrudzi. O nie, przecież ja nie mam wodoodpornej szafy, tylko z drewna. Ach, jeszcze na okno. Później będzie moja wina, mama będzie krzyczeć na mnie. A, Jezu, będę cały mokry. Dobra. Nie wiem, czy dzisiaj myłem zęby, ale jak coś, to mi się nie chce, więc nie umyję. Pobawię się z moim pieskiem. No, zawsze chciałam mieć swojego prawdziwego psa, ale my mamy tylko rodzinnego. Piesku, postawię cię tu. O, a ja będę tu. Nie mogę tu wejść. Dobra. Nie wiem, co mam teraz robić. O, ktoś dzwoni. O, moja koleżanka. Halo? No, siemka. Chcesz pograć? No dobra, a w co? Nie wiem, może w Robloxa albo w Fortnite'a. No dobra. To ja już odpalam kompa. Dobra, to pa, pa. Kurde. No, odłożę ten telefon. Założę słuchawki. Dobra. O, dobra, jesteś? Dobra, jestem. To gramy.
Dobrze. To już mogę odłożyć i założę może dzisiaj to. A co mi szkodzi? To w zestawie z moim ulubionym strojem, czyli z wełniakiem. Kocham ten strój. Jest taki wygodny i nikomu go nie oddam. Jest taki przepiękny. I wcale nie mam dużo przytulanek. Jakby ktoś mówił, że mam dużo, to tak naprawdę mam mało. Nie chcę iść spać. Idę się przytulić do mojej pielusi i do mojego ulubionego zwierzaczka. Dobra, idę tu. Jest tu ktoś? A, uwielbiam latać na miotełce. Ale mama mi nigdy nie pozwala, bo mówi, że to podobne coś do tego. Idę usiąść na swoje miejsce. Położę to tu. A sineczkę. Oje. A to niech sobie śpi, skoro bardzo chce. Usiądę. Pan Kaczek. Nie chcę namatelać, tylko na to. Pan Kaczek, chodź. Ale na razie pływaj sobie w wodzie. Dobra. No, lani poniedziałek już minął, a ja nie mam co robić. No pięknie. No pięknie. I co ja mam robić? Może pójdę na dół i na dole się pobawić moim pieskiem. No bo jutro jedziemy po kota, więc musicie śledzić nasze filmy, bo jutro idziemy po kota. No. Więc już. O nie, muszę wziąć sineczkę. Gdzie jest tamta moja ulubiona? No dobra, skoro mojej ulubionej nie ma, to wezmę tą moją ulubioną też. No, usiądę sobie na ulubionej miotełce, którą kocham, bardzo lubię, bardzo kocham. Na, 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 na. Hej, mama! No, co tam? Co robisz, bo ja chcę się pobawić z pieskiem naszym. Chodź. Zrób siad. Dobra, podaj łapę. Grzeczny piesek, super, chodź. Chodź na dwór. Mama, mogę wyjść z pieskiem na dwór? No dobra, ale tylko na taras. No dobra. Kurde, nie dosięgnę. Dobra, piesku, skacz tam, tu, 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 na to. Ruff. O, dobry piesek, skoczyłeś. Idealnie wpisałeś hasło. Dobra, mogę otworzyć drzwi i zostawię sobie otwarte. Chodź tu. O nie! O, i co ja teraz powiem mamie? Przecież ja ciebie nie wyczyszczę tak jak tata coś robi zawsze. Ja cię nie umiem wyczyścić. O, będę miała przechlapane. O. Dobra, chodź, chodź. Dobra, chodź. Mamo, się nie zauważy ty. Jedziemy na górę, chodź. I skocz tam jak wcześniej. A nie, bo teraz jesteś brudny. Dobra, sineczko, skacz.
Dobra, nie wiem, jak wy zwierzaki tak szybko pisujecie hasło. Chodź tu, na ławeczkę. Szybko, na górę. Dobra, szybko, chodź, chodź, chodź. Szybko, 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 o, o. Nie, tu nie ma. Wszedł mi na głowę jak coś. Dobra, szybko. Gdzie? Chyba cię w tym umyję. Dobra, tylko założę pieluchę, żebym się nie obludziła. I też odkręcę. I powinieneś być czysty. O nie, nie ma gąbki, tam na dole została. O nie. Nie da się ciebie domyć. Dobra. Plan B. Chodź do baseniku. Hopa. Chodź do baseniku. O, czyściutki jesteś. No, tylko teraz woda będzie brudna. I to jest problem. Dobra, trudno. Pielucha to był mój dawny ulubiony strój. A ja ty istniejesz, chodź, piesku. Czemu ty mi na głowę wskakujesz? Do lączki chodź. Nie chcesz, to nie. Dobra. Chodź, Pusiek, trzeba cię zawieźć na dół. Syneczko, może na razie tu zostaniesz. Ty chodź, Pusiek. Chodź. Mama, już byłam z nim na dworzu. Ja słyszałam, winda czy mi się tylko zdawało? Zdawało ci się pewnie. Ja się z nim pobawię jego piszczałką. O nie! Piszczałka się zgubiła. O, chodź, piszczałeczka. O nie! Znowu się zgubiła. Chodź, i ty. Bardzo lubi tą piłkę. Chyba, bo jeszcze się nią nigdy z tym nie bawiłam. Chodź, chodź, chodź. Chodź, dobra, dobra. A Wojt. He. O, jakaś dobry piesek, dobry. A Wojt. Ruff. Dobry piesek. Dobra, chodź na górę. Znaczy, nie chcę już iść na górę. Chodź tutaj. Chodź, jesteś pewnie śpiący po zabawie. A to może niech tu zostanie. Tu, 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 tu. Tata, mogę pograć? Zapomniałam, że nie mamy padów. No tak, po przeprowadzce oczywiście prawie wszystkie dzieci zostały w starym domu. Chodź tutaj. Może zostawisz go.
Zostawisz plamka? Dobrze, plamek. Dobranoc. I tak go nie lubię, blad. Będę na niego mówić blady, boś blady i niemiły. Ta, na pewno. B, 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 B. Mówi na mnie B i jeszcze się przy tym śmieje. Fu, nie lubię go. Bardzo. Jest B. A kto jest taki B? Mój blad. Przez D. D. Dobrze. Więc tak, jak mówiłam, musicie śledzić nasze filmy, bo jutro jedziemy po kotka i pamiętajcie, że ten kotek będzie ładny i będziemy jeździć po wszystkich rzeczach, żeby zdobyć tego kota. No a ja pogłaszczę sinkę. A, a, a.